Cześć, siema, z tej strony Bartek, a dzisiaj ze mną.
Puszek, cześć.
No cześć, a patrz, o co tu chodzi, to jest 29. Czy możemy nagrać 29 minut, tak?
Chyba tak, chyba o to chodzi.
Dobra. Także dzisiaj trzeci już pojedynek na moim kanale. Pierwszy był z Dodobrakiem, potem z Mateuszem, a teraz jest.
Z Puszkiem.
Dobra. Mam za multipaka 4 naklejki na plakat, dostajemy gratis i 8 saszetek. 19,99, to już mój drugi multipack. Więc bez żadnego gadania lecimy, nie?
No tak, zaczynamy.
Czekajcie chwileczkę.
Pospolicie zaczynamy.
Tutaj to się ten budyl. Będziemy mieć tak. Mamy tutaj naklejki specjalne. To są moje powtórki oczywiście. Bo w każdym multipacku są wszystko jest takie same te. No ale walić to po prostu trudno. Trudno. Zaraz będziemy wymieniać setki. Nic nie rób. To walimy sobie do kosza. Patrz. Stop, czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, wyrównam wszystkie.
No. Tutaj. Czekaj, oha.
Tutaj mam 4.
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery.
To może zacznę pierwszy ja.
Jest wszystko, dobra.
Dzisiaj tak co? Tu są twoje saszetki, tu są moje saszetki, tu są twoje saszetki.
No. Tak.
Moje karty kładziemy tutaj, ja kładziemy tutaj.
Tak.
Zaraz zaczynamy.
No, zaczynam.
Troszkę ta kamerka tak...
Tylko może lepiej nożyczkami będzie.
Nie, ja to z janeczkami nie wziąłem, sorry.
No to ja pierwszy spróbuję bez nożyczek.
Coś fajnego.
O, co? Z Anglii.
Dale Walcott. To bazówkę to, jak to się to i dziś nie będę wcale. Tyle jest tylko specjalny się. Parodio. Aziz. I mamy pierwszą kartę
O! Duet.
podwójną, musi duet. To chyba mam. Czekajcie, to jest? Nie, tego nie mam. William Carvalho, Miguel Veloso. Więc to jest karta moja. Tu będzie coś fajnego. I z Polski Grzegorz Krychowiak, Maciej Rybus. No właśnie. Te duety. Tylko chodź, żeby to widzieli te ludzie.
Dobra, otwieramy. Zobacz, dobra, równo jest.
Czekaj. Widzisz, nic nie pokazuj, tylko daj ładnie, daj potem ładnie saszetkę, okej?
Okej.
Tylko tam kamerą nie uczy bardzo.
Dobra, masz.
Nic nie jest, nie pokazuj. Nie, o, od przodem.
Przodem. O, tutaj też mam kolejny duet z Joe Hartem
Żeby to widzieli, pokażę, żeby to widzieli one. Widzisz?
i Nathanem Klein.
Elin, to są twoje karty.
Alfred Finnbogason.
Bo film to tu razem swoje, proszę.
O ja! Andrzej Iniesta.
Ale to jest słabe, to jest karta zwyczajna.
Oj, kolejny duet z Rumunii.
No i teraz poradzisz.
Bogdan Stancu i Claudiu Kessler.
Claudio Koresku, dobra. Teraz poradzisz.
I Nathan Klein na końcu z Anglii.
Clean tam, dobra.
Dobra, teraz Bartek.
No teraz ja, na razie te widzę, to tak poradzisz jakby. Ale fajne to są te naklejki, będę zbierał. No i tam coś widziałem coś fajnego ma. No nie wiem, gdzie są te karty specjalne w tej chwili.
Wiecie?
No ale w pierwszym paczuszce ja wygrałem.
I mamy kolejny duet polski, tym razem Krzysztof Mączyński, Jakub Błaszczykowski.
I Jakub Błaszczykowski. No nieźle.
Kolejny tutaj mamy duet, a jest z nim Wasily Berezucki, Sergiej Ignacik.
Z Rosji. I o, z Turcji.
Mamy Shanana. Mamy także Sorino. Mamy kolejnego Anglika, Nathan Cylen.
A to tutaj jest jaki niefart.
No to tak samo, będzie.
Powtórki. Po prostu. I to w tej prawie samej saszetce.
Dobra.
Dobra.
Coś tu zaraz, dobra.
Dobra, jest.
No, ale bo tą kartę pokazała to pierwsze, dodaj mi tylko ładnie saszetkę.
Dobra, spoko.
Czasami ja muszę wszystko widzieć będę.
No to zaczynamy. Od Macus Kozaci.
Kozacki. Bo tam widziałem na początku, że widziałem, tak się równo sobie.
Jest, jest.
Kozacki.
Kozaci.
Poczekaj, pomału, pomału, nie spiesz się tak szybko.
Stefan L.
Stefan El Salawi.
Sza.
Dokładnie.
Senego I Buffon!
O Zamburski, Buffon. Mam Buffona.
Ale słaba saszetka oraz duet z Anglii.
No to same, no dobra. Więc takie na razie jakie mamy karty? Ja raz, dwa, trzy, cztery, masz raz, dwa, trzy, a masz to.
Trzy.
Więc na razie jest, można powiedzieć, że jest remis.
No, można powiedzieć, że jest remis.
Mamy jeszcze tylko dwie saszetki. Ja sobie zobaczymy, powiem to na końcu. Ja tu może trafić coś z pierwszej strony. Mamy tutaj kolejnego zawodnika z Leicester City.
No to z Anglii. Ja!
O, James Vardy, fajnie, nie miałem. Fajnie, fajnie, go nie miałem. James Vardy.
Problemy z otwieraniem saszetek.
Dobra, dobra, cicho. Vardy.
No dawaj dalej.
Harrison.
No, no, no. O!
Kanu. Tu, ja tu będzie pusto chyba.
<laughs> Chyba tak.
Będzie pusto. Bonnason i mamy tutaj Harrisona.
Nie, tu jest.
Przelecę z tymi powtórkami, bo ty... Dobra.
Czyli tutaj nic nie było w jego saszetce. Teraz się modlę, żeby w mojej coś było, bo naprawdę jest remis teraz. O, i kolejny ktoś z Anglii. Nie cierpię ich wydzierać.
Tu za Anglię będzie dużo. O fajnie, Luke tutaj jest.
Luke Shaw. Luke Shaw.
Tam widzę wszystko.
Tak, to tak. O, i duet z Portugalii.
Miałem go. Fabio Contrao. Nie, to jest inny, to jest inny.
Nie, to weź to. Kolejny Dawid Edwards.
Jezu, fajnie.
Kolebin Schickson.
Singleton i Alex, ale Chamberlain.
Alex Ogl.
Śmiałem się, to jest dobrze tak ci. Te saszetki są takie, że czasami są fajne karty.
No nie, no nie chyba.
Ostatnia saszetka. Teraz tu muszę jeszcze 4.
Bartka. <laughs> Musisz coś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest słabo, kurde, mam na razie.
Czekaj.
No to w dupie.
Z tyłu co jest?
Jest jakiś ten duet. Już to widzę, jakiś fajny duet jest.
A z tyłu tu nic prawie nie ma.
Po co to mówisz? Dobra.
No bo chciałem zobaczyć sobie.
Dobra, mamy tak. To jest słabo. Sterling, Kin. Słabo już.
To pierwszy duet, czyli czwarty. U mnie też jest czwarty.
Kulanson. Jest kolejny duet, a jest z nim Coleman Sigurdsson.
Czyli piąty. Nie, szósty już.
I mamy tutaj jeszcze Singiena. I mamy tutaj jeszcze z Anglii danego Welbecka. Fajnie.
Ale popatrzcie, co to jest. Cały czas.
Stop, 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 nie to powiedzieć.
No i to jest ostatnia saszetka.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
To jest ostatnia.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znaczy wygrywam. I teraz, ej, stop.
I teraz ostatnia saszetka.
I teraz, stop, stop. Żeby był remis, to musisz trafić kartę duet. A jak chcesz wygrać, to musisz trafić taką kartę. Czy Jarek wygra?
Muszę to wygrać.
Chyba nie wygrasz. Może wygram na razie. Stop, stop, stop.
O, bo...
Bartek. O, będzie pusto, będzie pusto, będzie pusto. Bartek. Jakiś Pizarro, ale słabo. Ale słabo, no, no to zobaczymy.
Fele... Tyler.
Ja wygrywam, wygrywam to z pięknym chwyceniem.
Jakie gówno.
Stop, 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 stop.
Ostatnia saszetka.
Takie karty jeszcze ładnie tak pokażę. To z Polski, to ja trafiłem, to są jego karty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A ja trafiłem, tutaj duety są moje tego. Fajnie, tutaj to będziemy teraz razem właśnie z nim klejać. Tutaj te bazówki. A my was bardzo dziękujemy za ten odcinek. Mówił do was Bartek i...
Puszek, no cześć.
Dobra, yo.